Siemano, witajcie, z tej strony KRZYCHA, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was bardzo serdecznie. No słuchajcie, dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars i słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie grać teraz w Brawl Stars i tak, mamy taki pewien pomysł, żeby robić sobie dzisiaj misję. Zobaczcie, ile mam dzisiaj misji. No w sensie, miałem dosyć mało misji, teraz mi trochę doszło, więc jest git, ale zobaczcie, to są bardzo łatwe te misje. Ulecz, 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 zobaczcie, to już prawie zrobiłem za 250. No i widzowie, wbijemy sobie tako Big Boxika. No, w ogóle mam tyle gemów, 48. A zobaczcie, 30, ale nie chcę wydawać na to gemów, a więc tak, lecimy. Dobra. No to co, no zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie, komentarz i łapeczkę w górę, ale subik jest bardzo ważny, ponieważ lecimy po 100 subów do końca wakacji. No nie wiem, czy mi się to uda generalnie, raczej nie, ale no, ale będę walczył. Warto spróbować. Czy ja jeszcze wierzę, że to się może udać, ale warto spróbować, widzowie. Warto spróbować. No. Jest burza, więc tu można sobie na spokojnie coś robić. Ja już tutaj uleczę szybko, bo mam misję ulecz. Na szczęście to nie jest na pucharki gra, więc na spokojnie. A ja sobie tutaj tylko jeszcze zatrzymam gości. Tak o. Patrzcie. Patrzcie teraz, co się dzieje. Bum. No nie, znowu mi to zrobił. Ajajaj. Że on ciągle ma ult, to jest najgorsze. No jest blisko zwycięstwa, ale raczej, no nie wiem, czy wygramy. Jest to już chyba, słuchajcie, 7. odcinek z serii Brawl Stars. Więc jeśli chcecie więcej, to piszcie w komentarzach. Znowu zabrali mi ulta i to ten sam ból. No ja nie wierzę w niego, nie? No to już jest masakra. Ale dobra, jeszcze sobie spróbujemy. Lagi jakieś tam są, ale dobra. Gramy, gramy. A ja, no znowu mi jakieś coś... No te rakiety tego czegoś mi to przeszkadzają. Yeah. Masakra. No i koniec, ale dobra. Uleczyłem mało dosyć, tak mi się wydaje. A nie, no 1400, dobra. Brakowało 1400 chyba, więc i tak starczyło. A my lecimy sobie na następną misję. A mianowicie będą to misję z... Uwaga, uwaga. Patrzcie. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ulecz 5000 duo. Ok. I my tam, słuchajcie, pójdziemy sobie Poco. To Poco zrobimy sobie też przy okazji tą misję. Ale widzowie, nie wiecie dlaczego. Ponieważ jest to takie coś, że Poco, po prostu mam do Poco dwa Star Powery, dwa gadżety. I przy okazji Poco też ulecza.
Bo ma takiego ulta. No więc słuchajcie, to jest idealna wręcz postać na zrobienie misji, jakiej chcę zrobić. A więc tak, widzowie, zobaczcie. Ja mam tutaj bardzo dużo tego. Aha, dobra. Ten sobie Leon tutaj zaraz zginie. Okej, ja mogę teraz, słuchajcie, się uleczyć, ale nie chcę. Chcę, żeby ten Tik też dostał trochę leczenia. Okej. On jeszcze nawet chyba mu nie zabrało HP. Ojej, teraz mu trochę zadało. I patrzcie. I tak o 6000 mamy. O. No i plus jeszcze winek, nie? No bo będziemy się ciągle uleczać. I tak o 6000, słuchajcie, zdobyliśmy jednym pryknięciem. A ja, słuchajcie, sobie zrobimy tak. Ja się trochę tutaj pobiję w burzy. Tak, gdzieś do 2000. O, ojej, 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 oj. I teraz mogę się uleczyć śmiało. Zobaczcie, jego też będzie leczyć chyba, chociaż nie wiem. Ja go też mogę leczyć, bić go po prostu. To jest też bardzo fajne, zobaczcie. Zaraz wam pokażę, tylko musimy mu zadać HP. Ale no, jeszcze musimy poczekać chwilę. No ja już tako chyba mam około 9000 uleczonych. Więc słuchajcie, to będzie easy misja. Dwie misje nawet, chyba 750, nie wiem co tam było. Ale to jest bardzo, bardzo łatwe, nie? To nie wymaga jakiejś trudności. Ojej, oj. I patrzcie, i teraz po prostu... Nie no, nie chcę tak zrobić, bo wtedy wywalę to, ale dobra. Uleczyłem się kolejny raz, ale chcę też jego leczyć, bo jego też działa, nie? Patrzcie. Jemu w ogóle nikt HP nie zadaje. Co to jest za chłop? To jest bardzo dobry ziomek. Zobaczcie, chłop miał tylko raz loła, to go uleczyłem. Ojej, oj, dostałem teraz potężnego hita. Ojej, oj, musiałem się uleczyć, ale dobra. Tik, jak widzicie, znowu nie traci HP. No ja po prostu nie mogę na nim misji robić, bo chłop nie jest dobrym ziomkiem właśnie, bo chłop w ogóle unika te strzały jak jakiś, nie wiem, Matrix normalnie, nie? Ojej, oj, teraz to już nie jest unikanie strzałów. Ojej, oj, teraz to już jest koniec. Zaraz to ja się muszę pilnować sam siebie, bo zobaczcie, jak to wygląda. Teraz muszę uważać bardzo. Dobra, skillsy. Włączam skillsy normalnie z poprzednich lat, nie? To jest jeszcze do zrobienia. Jest, let's go! Wygrywamy to jeszcze. Nie no, nie wygrywamy tego, ale Tik miał chyba awkę krótkiego, więc jest źle. Oj, lagi ma. Się zabić do burzy, ale i tak go nie zabiła burza, i tak. No dobra, widzowie, plus 7, więc GG. No i zobaczcie, 26 tysięcy uleczyliśmy aż, słuchajcie, to jest mega, mega dużo. A dostaniemy za to aż 750. Więc to będzie jakoś to i to chyba. To i to. Tak mi się wydaje. Ale dobra, ja przechodzę, słuchajcie, dalej. Let's go.
A niedługo będziemy wbijać 16 tysięcy puch, a więc no, będzie gość. Ale dobra, słuchajcie, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jeśli chcecie naprawdę jakieś fajne filmy, no to słuchajcie, piszcie w komentarzach, z czego chcecie filmy na telefon na przykład. Albo na kompa. Jakieś darmowe, no nie wiem. Chcecie może z jakiejś fify, którą mam. Piszcie w komentarzach, co wam się podoba. Ja będę robił, bo ja też nie wiem, co wam się podoba. Po prostu robię to, co lubię. A więc słuchajcie, dlatego chciałbym, żebyście po prostu wy też troszeczkę tutaj dołożyli coś od siebie, a nie oglądali to, co ja lubię. O, widzicie? Uleczam go. To jest fajny Star Power bardzo. I przydatny wręcz, bo jak macie tą misję ulecz, ale no teraz to już jest w ogóle masakra. Frank zaczął tryhardować. Zamiast tu do mnie przyjść, żebym go uleczył, to chłop zaczął tryhardować, nie? No i co to ma być? No i co to za runda jest, widzowie? Jeszcze się cieszy, no nieźle, dobra. 3200 i tak uleczone, zobaczcie, a na tamtych mieliśmy 1400 mniej więcej. Więc to jest tak dużo, że to jest hit, widzowie. A i wbijajcie jeszcze na dwa kanały Sebka, Sebeku TV i Sebeku TV 2. A i w ogóle, słuchajcie, niedługo odbędzie się film z konkursu. Konkurs na moim kanale, pierwszy konkurs w historii mojego kanału. A więc możecie wbijać oczywiście. Będzie można wbijać oczywiście. A dzisiaj, słuchajcie, jeszcze muszę odpalić streama. Dzisiaj o 19:30 streamek, więc zapraszam wszystkich. Nagrywam to w środę, więc wstawię to pewnie też w środę. A więc słuchajcie, jeśli jesteście zainteresowani, to pierwszy stream na YouTubie mój będzie. Właśnie o godzinie 19:30. Zaplanowałem go zresztą w poniedziałek, ale zapraszam was jeszcze do wbicia teraz, bo chciałbym po prostu, żebyście wbili, żebyście byli tam, bo możemy wbijać wtedy dzięki temu suby, nie? Więc tak sobie po prostu pomyślałem, że warto by spróbować czegoś na YouTubie, bo tak naprawdę no ja teraz robiłem streamy na Twitchu. No więc tyle. A teraz będziemy odpalać streamy na Ety, więc zapraszam oczywiście wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. No i let's go. Oj, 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 oj. Ale dobrze, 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 dawaj. To jest ta, Billy, ta? Belly? Belly? Chyba tak. Dobra, let's go. Myślę, że i tak będzie git. Ale nie ma jeszcze. Tego, co chcę, jeszcze nie ma niestety. Więc widzowie, co ja wam powiem? No nic nie będę wam mógł powiedzieć. W takim stylu.
Po prostu lecimy. Okej. Chyba sobie tutaj teraz tak chilluję bombę. O nie, Dynamike. No dobra, no to kończymy to chyba. Tak jest. No niestety. No nie wiem. W ogóle chłop tam tryhardował po skrzynki, no i tak właśnie było. Nie, no dobra, już nie będę tak mówił. Loloszku jeden. Zobaczymy, bo coś mi tutaj nie pasuje z tą misją. A nie, dobra, wszystko pasuje, bo to po prostu jest mniej do uleczenia i dlatego tak. To jest 5000, a tam 8000. Dobra. No to jest trudne, widzowie. No trudne, no co? Co ja wam powiem? Nie, to jest 80 tysięcy, nie 8 tysięcy. To jest 50 tysięcy. Co ja gadam w ogóle? Czyli widzowie, jakbym w każdej rundzie robił równo 1000 uleczeń, to widzowie i tak brakowałoby mi jeszcze 50 rund. Musiałbym rozegrać 50 rund i ciągle leczyć się po 1000. To jest w ogóle hit, nie? A więc co? Oj, oj, oj. Oj, oj, wiem, że tak się nie robi, że się nie cofa, ale no już trudno. O ty! O ty! Ale dobrze, bo się zajmuję chociaż tym. Dobra, ja sobie ją uleczę tutaj, żeby mieć jeszcze więcej. Patrzcie, patrzcie, jaki to jest styl. Patrzcie, jaki to jest styl. To jeszcze ją uleczę, patrzcie. Patrzcie, ja idę normalnie za nią i ją uleczę, nie? Ajajaj. Patrzcie. Dobra, no i tak sobie uleczyłem trochę. Zobaczcie, Frank ma tutaj przypał. I to duży. Zginął. Szkoda, że tych wieżyczek nie mogę uleczyć, nie? To by było fajne mega. Dobra. Dobra, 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 dobra. No nie wierzę, dawaj go. Jest, dobrze, mamy to. O, czeka na mnie. Dobra, to jest ziomek. Właśnie to. Właśnie to jest ziomek, widzowie. On sobie tutaj na mnie poczeka, żebym miał chociaż 3 cuby. Bo on będzie miał 7, a ja 3. Dzięki, stary. Nice, idziemy. Okej. Tam sobie ta wieżyczka będzie to chillować bombę, pewnie w burzy zginie, ale dobra. Let's go. Warto spróbować zrobić winka. Okej. Okej. To jest żywa tarcza jej, nie? Czy jakby nie, ale no. Okej, okej, dobrze jest, bardzo dobrze. Zobaczcie. Ona ma tak mało cubów, zobaczcie. Win, GG. Już nie chcę tutaj się cieszyć, ale no. Jest GG, win. Jest misja zrobiona za 250. Jest big boxik otwierany. Więc otwieramy big boxika. Uwaga. Ile monet? 65, czyli nie ma nic niestety. Tak musiałoby być mniej więcej 44. To jest takie maksimum, nie? A jak będzie na przykład 10 monet, to są już dwie jakieś fajne rzeczy, czyli albo postać Star Power lub gadżet.
No dobra, widzowie, jak na razie idzie dobrze. Teraz tylko zrobić tą misję na pokój. Myślę, że to będzie już koniec odcinka. Takie o, super odcineczek. Słuchajcie. Myślę, że spoko. No, w ogóle mi się kończą filmy na zapas. To jest najgorsze, że muszę teraz robić filmy na bieżąco. Okej, to się leczyć teraz trochę. Tak o. O, tu jeszcze bija jakaś jest. O ja! Co tu się dzieje? Patrzcie, jakiego mam teraz tego. Miałem to włączyć, dobrze. Tutaj jeszcze chyba jest, nie wiem już tego. Bijemy do niego do krzaka. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co wie, co tu się dzieje? O nie! O nie! Dobra, ulta szybko sobie nabić i widzowie wygrywamy tą giereczkę, nie? O, ale to jest potężne. Cios normalnie poniżej pasa. Nie, no dobra, walczymy. Walczymy. Teraz już tak serio. Walczymy. Let's go. O nie! Zginąłem, a więc to jest już nie koniec, bo wygraliśmy tą walkę. Tak jest. GG. Dziękuję też, że poczekasz. Że poczekasz, tak jest. Albo nie poczekaj. Nie czekaj, nie czekaj, nie czekaj. Albo dobra, czekaj. O nie, dobra, nie udało się, sekunda. Ale dobra, już trudno. Ja, słuchajcie, tutaj i tak będzie może win. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Jest win! Kolejny, widzowie. Uwaga, czy to jest misja zrobiona, czy nie? Chyba nie. Jest! Co jest? 14 tysięcy, słuchajcie, nice. A więc to. No to chyba tyle w tym odcinku by było, na tyle. Stworzymy sobie też tylko takiego masną skrzyneczkę i nie ma nic. Ale jest, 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 ale jest. Czy tam z karnecikiem jest? To już są normalnie to 3 stopnie praktycznie. Ile tu się da najwięcej zebrać w tym karnecie? Gemów. 10, 20, 40, 50, 60, 70, 90, 90 gemów, widzowie. W całym karnecie się da zebrać. A ile kosztuje on? 169.
Okej. Czekajcie, ile ja mogę zebrać? 48. 58. 68. 78. 98. Czyli mogę mieć 98 gemów, widzowie. <clears throat> A dostaję od kolegi jeszcze 16 zł Paysafe Carda. Czyli 100 gemów. 16 zł, czyli to bym kupił sobie. Nie no, nie kupiłbym. 60. Miałbym 160 gem. Nie no, miałbym 150 gemów. Plus pozbieranie jeszcze z następnego karnetu z 20, z 30. I widzowie, stać mnie już na karnet. Ale nie no, nie kupuję tych <clears throat> gemów. Ewentualnie uzbieram na karnet może. Jak się uda. Byłoby spoko, bo zobaczcie, jakie to są nagrody. Surfer Carl. <clears throat> No fajne są nagrody, ale nie w tym sezonie, nie? Nie w tym sezonie, widzowie, bo już nie uzbieram. Bo już nie ma z czego. Chociaż jeszcze z Areny Pucharów. Z Ligi Pucharów, znaczy to się teraz nazywa. Alei Pucharów, nie. Nie, no tu już nie ma gemów w ogóle. <clears throat> Są same megaboxy. Megabox, big box, megabox, big box, nie? A tu jest przerwa aż 500 pucharków, to jest dużo bardzo, nie? No dobra, no to się nie opłaca chyba tutaj tego robić. 1007, 1607, 548, 500, 50 tysięcy. I słuchajcie, skończymy. <clears throat> No trudno, widzowie. Kończymy ten odcinek już w sumie. A więc jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz i widzowie, zapraszam was, oczywiście wbijamy 100 subów do końca wakacji, a więc zapraszam was po prostu. Zapraszam was na dwa kanały, Sebeku TV, Sebeku TV 2. Subskrybujcie te kanały, mój też, no i co? No na tyle, widzimy się w następnym odcinku, do zobaczenia, cześć!